Ile zgadnę krajów bez możliwości poruszania się? Przyznam wam tak szczerze, że jest to rzecz, którą chciałem spróbować od dłuższego czasu. To brzmi trochę jak początek filmu przeprosinowego Paramaxila. No ale teraz motywacja już jest. Oczywiście wszystko to wykonamy na oficjalnej mapie Diverse World. Nie będzie tutaj limitu czasu, ale nie będzie możliwości poruszania się. Będziemy mogli zoomować i tam przemieszczać się strzałeczką, natomiast nie możemy po prostu się ruszać. W tym temacie rekord należy do pana R C, który uzyskał aż sto siedemnaście zgadniętych krajów. Mój osobisty cel to zrobienie przynajmniej dziesięciu, bo jeżeli tyle się nie uda, to będzie to tragedia. Słuchajcie, ja tylko napomknę, że jest to nowy kanał, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę, żeby on miał szansę się rozwijać. No i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem koniecznie, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków. A nawet jeżeli nie chcecie, to odcinki są codziennie o godzinie siedemnastej. Dobra, bez zbędnego gadania, zacznijmy naszą przygodę, zobaczymy, bo sam jestem mega ciekaw. I pierwszy kraj nie wydaje się jakiś trudny, wydaje mi się, że to są słupki, które możemy znaleźć między innymi w Austrii. Klimat też jest taki typowo austriacki, więc mój pierwszy strzał właśnie idzie w ten kraj. I ładny strzał, bo to aż trzydzieści cztery kilometry od poprawnej lokacji. Drugi kraj wygląda już troszeczkę ciężej, natomiast wygląda mega azjatycko, co raczej by świadczyły te widoki. Hmm. Ko bym powiedział, wiecie co szczerze, że to jest chyba bardziej południowa Korea niż Japonia. Spróbujmy, czy to jest południowa Korea? Tak jest, więc drugi kraj za nami. Trzeci przykład, no to już typowa Europa, co również świadczyłyby blachy europejskie, natomiast ten przykład już może nie być taki prosty. Jednak wydaje mi się, że ten słup elektryczny jest strasznie podobny do tych, które możemy zobaczyć we Francji. Szkoda, że tutaj nie widzę. A nie, tutaj coś możemy zobaczyć. Fineza. Powiem wam tak szczerze, że wydaje mi się, że jesteśmy we Francji, ale jak to będzie jakaś Belgia, to się nie zdziwię. Kurczę, to jest niebieski znak. Wydaje mi się, że takich we Francji nie ma. Takie niebieskie znaki są mega popularne w Finlandii, w Estonii też się pojawiają, na Litwie, są chyba na Łotwie. Ale ta architektura, wiecie co, to może być Belgia. To może być Belgia, bo ten znak niebieski we Francji, wiecie co, dam Belgię. To jest mega ciężki strzał, ale zobaczmy, najwyżej zaczniemy od początku. Czechy. Jak to przyjęło się mówić, pierwsze koty za płoty, pierwsza gra nie była jakaś super, ale czy ta za to będzie troszeczkę lepsza? Jest to kraj azjatycki, w stu procentach tego typu szlaczki. Nie wiem, wydaje mi się, że to możemy znaleźć w Tajlandii. I to jest Tajlandia, więc zaczynamy ładnie. Pierwszy kraj zgadnięty. Drugi natomiast nie wygląda o wiele lepiej. Natomiast jest to ruch lewostronny i te słupki bodajże należą do Nowej Zelandii, więc tutaj nie będę się wstrzymywał. Może dam te tereny, nie te tereny, ale strzał wciąż dobry, ponieważ mamy dobry kraj. Oj, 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 co to za samochód jakiś dziwny?
Nie wiem, powiem wam, że tego samochodu nie znam. To należy na pewno do jakichś wysepek, ale szczerze to auto pierwszy raz widzę, więc to na pewno już będzie gra przegrana. Stałem, że tutaj na jakimś... Te Curacao wyglądały inaczej, Barbadosa chyba nie miało takich rzeczy. Nie wiem, co tutaj, Dominika jakaś, wyspy tutaj, kurde, bardzo ciężki przykład. Nie, dać to Curacao i tak chyba nie wymyślę nic lepszego. Chyba że tu jakieś Dominikana, Guadalupe może, Antiguły, Wyspy Brytyjskie. Albo gdzieś tutaj w Australii, Wyspy American Samoa, nie wiem, ale byle gdzie. Czajcie to, zgadłem, że to są wyspy, ale nie mogę tego zaliczyć, bo no nie walnąłem w lokację, tylko walnąłem w morze. Kiedyś gdzieś słyszałem, że również American Samoa to kraj, który jest gdzieś tam liczony w GeoGuessrze, więc ten samochód nie byłby aż takim niesamowitym guessem, ponieważ tak jak mówię, była na to szansa, aczkolwiek lećmy dalej, bo jestem trochę na siebie zły. Natomiast tutaj typowa Brazylia. Tutaj myślę, że nikogo nie... Nie, czekajcie, to był dopiero pierwszy kraj zgadnięty, przepraszam, bo tam jeszcze jakieś wcześniejsze zawisłości były, no dla mnie to ruskie. Czy to jest Rosja? Jest po prostu Rosja. Także go. To jest Nigeria, samochód, który jeździ za nami właśnie w tym kraju występuje. Także trzy pierwsze kraje poszły dość łatwo. Mamy żółte blachy z tyłu. Tutaj też z tyłu, a czy jedzie za nami białe blachy? No to to już typowa Wielka Brytania. Tak jest, czwarty kraj zgadnięty. Na razie idzie całkiem nieźle. No ale chyba przychodzą pierwsze schody, chociaż to są typ... Oj, czy tutaj też nie jest zamazane, bo to mogą być Włochy. Pierwsza moja myśl to była Hiszpania. Kurczę, chyba to też w Hiszpanii takie znaki są, ale nie wiem, czy tutaj nie ma troszeczkę zamalowanego, bo takie znaki byłyby we Włoszech i to też troszeczkę włosko pasuje, ale... Nie no, daję Włochy, bo mi się wydaje, że tam to może być Włochy. Tak, to są Włochy, więc pierwsza piąteczka za nami. No ale pierwsza piątka to za mało, lecimy. Czy będzie szósty kraj zgadnięty? Okej, co my tutaj mamy? Mile, więc to muszą być Stany Zjednoczone Północnej Ameryki, szósty kraj zgadnięty. I tutaj już troszeczkę się zaczyna ciężej. Natomiast jest to język hiszpański. Auto, które jeździło po Gwatemali, no i wydaje mi się, że tutaj nie może być to inny kraj niż właśnie Gwatemala. Jest siódmy kraj. Ósmy kraj nie powinien też być jakoś mega ciężki do zgadnięcia. Dlaczego? Bo to wygląda jak kraj dawnego Z S R R plus czerwone tutaj logo na license plate, czyli Jezus, jak to się mówiło po polsku, teraz wypadło mi z głowy. No, tablice rejestracyjne, Jezus Maria, Meksykanerikanin. Natomiast to auto to również Kirgistan, więc tutaj nie ma się... Oj, gdzie ja tu jadę? Nie ma się co jarać, bo jest to prosty kraj do zgadnięcia. Dajmy, że blisko Biszkeku, tak, to jest zaledwie czterdzieści jeden kilometrów od ósmy kraj.
Ruch prawostronny tutaj mamy, mamy tak zwane Concord Roads. On, on jedzie prawą stroną, no to nie, tutaj nie może dojść do pomyłki, to muszą być Filipiny. I są Filipiny. Czy będzie dyszka, czyli cel minimalny? Tak, moim zdaniem będzie dyszka, bo wydaje mi się, że już po tym zdjęciu mógłbym strzelić bez ruszania się. To typowy słupek, który występuje w Rumunii. Dodatkowo tutaj wielką podpowiedzią jest to, że jest to białe na początku. To również właśnie w Rumunii takie są. Czy tutaj coś jeszcze, co mi może bardziej podpowiedzieć, że jest to Rumunia? Jest kolejny właśnie taki sam. Rumunia i powinien być dziesiąty kraj zgadnięty. Tak jest! No dobra, cel minimalny jest te dziesięć krajów, ale ja chcę więcej. Fajnie, jakbyśmy nie, nie zakończyli na tych dziesięciu krajach. Tutaj mamy język hiszpański. Jakie auto jedzie? Białe. Hmm. Białe auto, pierwsza moja myśl to Chile i chyba bym strzelił właśnie ten kraj. To też może być Peru, ale nie, ja daję Chile i oby to nie był koniec. To też może być niby Boliwia, ale jest to niestety Boliwia. Cel minimalny zrobiony, ale postarajmy się spróbować zrobić coś lepszego, bo moim zdaniem jest na to potencjał. Tutaj mamy typowe koreańskie znaki, więc nie będę nawet świrował, walę południową Koreę. Zapisuję sobie pierwszy kraj odgadnięty i tutaj co my mamy? Mm, kraj, który wygląda jak Ameryka Południowa. Ale to jest Argentyna, ponieważ jest to czarne auto oraz moim zdaniem te tablice rejestracyjne należą do Argentyny z racji tego, że mają właśnie taki kształt plus taką kropkę na środku, jakby widoczną. I takie coś było w Argentynie. Tutaj też widzicie tą kropkę. Dla mnie to jest Argentyna i jest to jak najbardziej dobry strzał. Argentyna oddała, ale czy odda ta miejscówka? I tutaj o, Contrao de Ofera Publica. Kurczę, coś co na pierwszy rzut oka bym powiedział, że jest Meksykiem, ale to nie jest już prosty przykład, moi drodzy. Też tego typu architektury są popularne w Meksyku, Brazylii. Dawaj, daję Meksyk. Wydaje mi się, że to może być ten Meksyk. Kolumbia. Spróbujmy wykręcić jeszcze jeden raz dobry wynik, bo bardzo mi na tym zależy, żeby tutaj coś jeszcze sobie udowodnić. Oj, ale to nie jest łatwy kraj do zgadnięcia. Wiecie co, z miejsca daję Brazylię, może być to Meksyk. Nie, była to Brazylia, dobra, bo jakby był zły kraj, to bym sobie zaczął od nowa, to jest Ghana. Tutaj chciałem się jeszcze upewnić, ale tutaj czuć tą Ganę, żeby nie było. Blisko Burkina Faso, ale to wciąż jest Ghana. To jest Francja. Tu mnie myślę, że nic nie może chyba zaskoczyć. Nie, to musi być język typowo francuski. Jesteśmy we Francji. Trzeci kraj zgadnięty. I powoli zaczynają się schody, ponieważ jest to kraj Ameryki Południowej. Jednak, jednak, czy to może być Meksyk? Wydaje mi się, że to jest Meksyk, moi drodzy. Tak, jest to Meksyk. Czwarty kraj zgadnięty, czwarty kraj za nami. No to są Stany, nie, nie Kanada. Stany. Tak jest, pierwsza piąteczka za nami. Ale pięć to wciąż za słaby wynik. Tutaj chcemy poprawić nasz rekord. Och, co tutaj tym razem? Ruch jest prawostronny, tak jak podejrzewałem. Wiecie co? Boję się, że to może być Boliwia, ale akurat takie Linie ciągłe, podwójne, to może być też Chile z białym autem, które też jeździło, wiecie co? Ale takie słupki... Kurde, nie wiem, czy to nie jest Boliwia. Hmm. Wiecie co, pójdę w tą Boliwię. Tak jest! Szósty kraj. Bardzo ładnie. Blachy Unii Europejskiej tutaj natomiast mamy. Mega Automatic. Kurde, no i to już będzie mega ciężki przykład. Sport Garden. Kurczę, no wygląda to tak trochę nordycko. Też ma takie jakby kropki nad tymi literami, więc stawiałbym na Szwed... Nie, Allar Electronic. Próbuję znaleźć cokolwiek. Goldmaster H D. Allar Electronic. Co to może być? Kagri? To C jakby miało taki ogonek. A dawaj, nie, tu. Tak jest! To był ładny strzał. Dawać, nie przerwijmy tego streaka. Czy ten streak przerwiemy? Jest ruch lewostronny? Szczerze, typowy R P A to jest dla mnie. Tak jest, typowy R P A. Ósmy kraj za nami. Okej, tutaj dwie linie ciągłe. Znaczy dwie linie. Kwadratowy znak. Kurczę, pierwsza moja myśl to była Brazylia, ale to nie jest Brazylia. Dla mnie to są po prostu Stany. Słuchajcie, tutaj się strasznie zbłaźniłem, więc chcę wam coś wytłumaczyć. Ten znak oczywiście był diamentowy, a nie kwadratowy i w tym przypadku takie znaki diamentowe praktycznie zawsze występują w Kanadzie, a nie w Stanach Zjednoczonych, także to był mój błąd. Powiem wam tak, jest godzina szesnasta trzydzieści, ten odcinek ma być na siedemnastą, już praktycznie kończę montaż, ale chciałbym jeszcze raz spróbować, bo kurczę, troszeczkę się źle z tym czuję. Uważam, że stać mnie na wiele więcej niż to, co pokazałem w tym materiale. Oczywiście tego typu challenge będą jeszcze, e, jak najbardziej widoczne. To jest ruch lewostronny, zon operacji kamera. Co to jest za kraj? To może być po prostu jakaś Malezja chyba. Tak jest, to jest Malezja, więc spróbujmy jeszcze tą jedną mapę zagrać. Ok, i to już aż taki prosty przykład nie będzie. Natomiast strasznie śmierdzi mi tutaj Finlandią, chociaż kurde, nie wiem, czy te słupki nie były w Szwecji. Nie, chyba w Finlandii. Tak jest, Finlandia, więc mamy drugi kraj za nami. Stadion L K S Jura Niegowa. Nie znam takiego klubu, ale znam taki kraj, gdzie taki język mógłby występować, a to jest blisko Częstochowy gdzieś. Okej, ktoś tutaj w piłeczkę gra, runda czwarta. To jest, moi drodzy, typowy tajwański, e, znak, znaczy tajwański symbol, więc tutaj Tajwan musimy strzelić, a to natomiast jest Rosja, więc mamy pięć krajów. dwadzieścia dwa tysiące punktów, nawet nieźle, ale pięć to wciąż za mało. Dawać. Coś tutaj jeszcze przyjemnego, żebyśmy mogli zgadnąć. Kolorin trochę w kolorze Kolumbii. Oj, ale to Kolumbia nie jest z racji tego, że w Kolumbii byłyby żółte blachy, więc tutaj... Hmm, No nie jest to raczej prosty przykład. Coś jest związanego z Ameryką Południową, ale co to może być? Powiem wam, że boję się, że to może być Ekwador, który jest moim zdaniem ciężki do strzelenia, ale bardziej boję się, że to może być po prostu jakaś Brazylia, ale no postaram się coś jeszcze znaleźć. Okej, znalazłem, że tutaj płaci się dolarem, ale w Kolumbii, nie, w Kolumbii to są peso, ale z czym płaci się w Ekwadorze? Chyba nie. Czy w dolarach się płaci? W... Dobra, Brazylia. Widzowie, ustalmy, że jak wbijecie pod tym materiałem pięćset łapek, to zrobimy challenge, w którym muszę zgadnąć w taki sposób co najmniej dwadzieścia krajów, bo inaczej odcinek się nie skończy. I też tym samym będę wiedział, czy taki format wam się podoba. A ja pięknie wam dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia już jutro o godzinie siedemnastej.